Ach, może mnie po prostu spytasz. Słuchaj, posłuchaj, przyjacielu. Uspokój się na chwilę. Sądzisz, że mogę ci jakoś pomóc? Zapoluję na bizony. A teraz posłuchaj mnie uważnie. Przykro mi, ale nie mam czasu na takie zabawy. Żegnaj. Wszystko zapisane jest na moim mieczu. Może powinienem to sprawdzić. Nigdy o nim nie słyszałem, ale sprawia wrażenie nieco szurniętego. Do widzenia. Co by tu teraz z tobą począć? Chodź, chłopcze. Proszę, wezmę młodszego. Chłopcze, nie mam zamiaru cię krzywdzić, nie bój się. Chodź za mną. Znasz jakąś krótszą drogę? Twoja żona cierpi. Muszę wiedzieć, z kim masz romans. Słuchaj no, kanalio. Dzisiejszego dnia pastwiska pokryją się świeżym truchłem. Ruszam w drogę. Witaj, wyglądasz mi na człowieka, który ma jakieś zmartwienie. Wiesz, z kim cię zdradza? Posłuchaj, musisz natychmiast skończyć z tymi bzdurami. Byłoby miło, gdybyś zostawił Oelka w spokoju. Zabicie generała Lee może okazać się dosyć trudnym przedsięwzięciem. Dlaczego się śmiejesz? Nawet bardzo. Nawet jego zwłoki będą cierpiały katusze. Wszystko będzie dobrze. Jest miło. Dziękuję. Przestań! Albo się rozmyślę. Ciii, bądź cicho. Potrzebuję tylko klucza do skrzyni asasynów. To ważna sprawa. Jeśli dasz mi go, nie będę musiał wyrządzać ci krzywdy. Posłuchaj. Nie łapię dowcipu. Powinien zapłacić głową za to, co zrobił. Dlaczego tylko 2 tygodnie? Chętnie złapię dla ciebie wilki. Nie, nie zgubię się. Uspokój się. Nie, nie, rozumiem cię. Nic, nic, pójdę już. Dopiero co rozmawialiśmy. Dlaczego zadajesz tak wiele pytań? Jakie masz towary? A inne towary? Dobrze, co tam masz? Robar nigdy nie miał syna. Dziękuję. Wydaje mi się, że jednak mogłem się pomylić co do ciebie. Ty chyba naprawdę jesteś tak chciwy, jak opisała to twoja żona. Zastanawiam się, czy nie powinienem cię teraz zabić. Nie, przyszedłem, żeby zabić ciebie. Nie pochwalam tego.